Twórcy Gdzie jest Nemo, Walliego, Odlotu i rewelacji tego lata Toy Story trzy stworzyli film przygodowy, który wkrótce obiegnie całą ziemię. Latem rozpocznie się wyścig dookoła świata i decydujący o losach świata.
Sean McMission, agent jej królewskiej mości.
Agent Złomek, głównie to sam se mości.
Już wkrótce.
Witamy w terminalu międzynarodowym.
Słuchaj, nie, nie jesteś u siebie w chłodnicy.
Bez wątpienia ci Jankesi to arcyszpiedzy.
No błagam, chyba żartujesz.
Disney i Pixar prezentują
Gazu, Zygzak!
Ale mam gaz na full!
Schodzę do lądowania.
Brawo, Whisky Tango! Cicho, już jest!
Ej, bo ucieknie!
Trzymaj się!
Auta dwa. Tak to jeszcze nikt nie pojechał.
Złomek.
Żeśmy się zagalopali, deczko.
Latem w kinach.